Drodzy czciciele Męki Pańskiej, kolejną cnotą, jaka jaśnieje w życiu naszego Pana, jest pokora. Czym jest pokora? Pokorę można zdefiniować na dwa sposoby. Po pierwsze, jest ona przeciwieństwem pychy. Jeśli więc pycha polega na szukaniu własnej doczesnej chwały, bez względu na prawdę o sobie, a bardzo często wbrew tej prawdzie, to pokora musi być nieustannym stawaniem i ocenianiem siebie w prawdzie. Pycha też bardzo często karmi się porównywaniem siebie z innymi, by to właśnie siebie pokazać w jak najlepszym świetle, a bliźnich w jak najgorszym. Pokora natomiast jest umiejętnością zobaczenia siebie tak, jak patrzy na mnie obiektywna prawda, czyli sam Pan Bóg. Tak więc człowiek pokorny może o sobie powiedzieć coś dobrego. To nie jest taki człowiek, który tylko najgorsze rzeczy o sobie mówi i to jest pokora. Wręcz odwrotnie. Człowiek pokorny wyznaje prawdę o sobie, ale nigdy przy tym nie poniża innych. Raczej dziękuje Bogu, jeśli widzi jakieś zalety, dobro w sobie, że Mu te dary dał. Umie zobaczyć ich źródło. Umie też cieszyć się darami, uzdolnieniami u innych. Umie zobaczyć swoje zalety, ale umie także zobaczyć swoje wady, niedoskonałości, uznać je, pracować nad nimi. To jest pokora. Ale jest jeszcze drugi sposób określania pokory. Pięknie ukazuje to język łaciński, gdzie pokora to humilitas, które pochodzi od słowa humus, czyli ziemia. A zatem pokora to także umiejętność zniżenia się, że tak powiem, aż do ziemi. Jeśli chodzi o życie Pana Jezusa, to istnieją trzy takie wieczne pamiątki Jego pokory jako uniżenia. Pierwsze to wcielenie i żłóbek. Drugie to wieczernik, gdzie umył uczniom nogi i ustanowił Eucharystię. I trzecia pamiątka to jest haniebna śmierć na krzyżu. Przyjrzyjmy się tym wiecznym pamiątkom Jego pokory. Najpierw pomyślmy o wcieleniu. Oto Bóg nieskończenie doskonały, Stworzyciel nieba i ziemi, druga osoba Przenajświętszej Trójcy, zamieszkująca światłość niedostępną, w pewnym momencie z własnej woli staje się ograniczonym człowiekiem, ograniczonym stworzeniem. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Jezus, istniejąc w postaci Bożej, ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi. Żadne nasze uniżenie, choćby nie wiem jak wielkie, nie dorówna nawet trochę temu, Temu uniżeniu, kiedy Bóg stał się człowiekiem. Czy zatem można sobie wyobrazić większą pokorę niż ta? Otóż można, bo Chrystus upokorzył się jeszcze bardziej. Pozwolił narodzić się w nieludzkich warunkach, to jest w żłobie, w warunkach uwłaczających ludzkiej godności. Bo przecież czy ktoś z was chciałby, żeby jego dziecko urodziło się w stajni, urodziło się w chlewie? Chyba nikt by tego nie chciał. A Jezus zgodził się na taką rzeczywistość, by być blisko tych, których świat upokarza. Ale pokora Boga człowieka nie ma granic, tak samo jak nie ma granic jego boska natura. To też w tym, co zewnętrzne, uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci i to śmierci krzyżowej. Męka pańska na drzewie krzyża będzie zwieńczeniem tej pokory. Ta męka rozpoczyna się już w wieczerniku Wielki Czwartek. Pierwszym jego uniżeniem tego wieczoru jest ustanowienie Eucharystii. Pomyślmy o tym, do czego Pan Jezus, na co Pan Jezus się zdecydował. Tak bardzo chciał pozostać z nami w tej widzialnej, dotykalnej postaci, że zredukował się do bycia pokarmem. Oddał siebie w nasze ręce, choć miał świadomość, jak wiele dusz na przestrzeni wieków będzie go przyjmowało świętokradzko i jak wielu profanacji stanie się ofiarą. Niemniej zdecydował się na takie potraktowanie, ponieważ tak bardzo chciał być blisko ludzi. A ustanowiwszy Eucharystię, idzie umywać uczniom nogi. To jego drugie wielkoczwartkowe uniżenie. Jezus wykonuje zajęcie, które właściwe było niewolnikom, do nich przynależało, do ich stanu. Co prawda żyjemy w innej kulturze, ale myślę, że i dzisiaj z wielkim trudem przyszłoby nam umycie nóg dorosłemu, zdrowemu człowiekowi. Widzielibyśmy w tym jakieś skrajne upokorzenie, gdybyśmy musieli to wykonać. A tymczasem Chrystus, Pan i Nauczyciel, prawdziwy Bóg, uklęknął przed własnym stworzeniem. I w końcu w Wielki Piątek Pan Jezus dobrowolnie zgadza się na bycie potraktowanym najgorzej, jak to tylko było możliwe w Jego czasach. Pisał prorok Izajasz: nie miał on wdzięku ani też blasku, aby na niego popatrzeć, ani wyglądu by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Kara krzyża była w czasach Chrystusa najhaniebniejszą, jaką można było sobie wyobrazić. Była to publiczna egzekucja, gdzie wszyscy przechodzący mogli zobaczyć winowajcę, mogli zobaczyć zawieszony nad nim tak zwany titulus, a więc przestępstwo, za które ponosi karę. Dalej skazaniec wisiał zupełnie nago, co było kolejnym upokorzeniem i odebraniem jego godności. Bo wiedzmy o tym i uświadommy sobie, że nasz Pan Jezus Chrystus na krzyżu również wisiał całkowicie nagi. Te przepaski, które są malowane czy rzeźbione na jego biodrach, to tylko przejaw naszej przyzwoitości, ale nie odpowiada to prawdzie historycznej. W końcu wszyscy przechodzący obok krzyża mogli ze skazanego szydzić, mogli sobie robić docinki, mogli pluć, obserwować, jak skazaniec nie tylko, że znosi ogromny ból, ale nawet nie może się bronić, bo ręce i nogi ma przybite, a mówienie sprawia ogromny ból, jest właściwie niewykonalne. Na taką haniebną śmierć Pan Jezus zgodził się dobrowolnie, o czym sam mówił. Ja życie moje oddaję, aby je potem znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Drodzy bracia i siostry, rozważywszy tę pokorę Jezusa, możemy sobie zadać pytanie, czy Jego boska dobroć rzeczywiście wymagała takiego uniżenia? Otóż nie, absolutnie nie. Bóg wobec swojego stworzenia nie ma żadnych, ale to żadnych, najmniejszych nawet zobowiązań. Gdyby po grzechu pierworodnym nie zrobił nic, by nas ratować, gdyby nie stał się człowiekiem, gdyby nie umarł na krzyżu i gdyby zostawił nas po prostu konsekwencją naszych grzechów, i tak dalej przez całą wieczność byłby nieskończenie doskonałym, po trzykroć świętym Panem nieba i ziemi. Nic nie straciłby ze swojej doskonałości i świętości. Pan Bóg jest absolutnie wolny w swoim działaniu. Trzeba również dodać, że nawet jeśli Bóg zdecydował się nas odkupić, to i tak nasze odkupienie nie wymagało ani wcielenia, ani krzyża. Bóg mógł nas odkupić na tysiące innych sposobów. Teologia zawsze to podkreślała, że jedno westchnienie Chrystusa wystarczyłoby, by zadośćuczynić Ojcu Przedwiecznemu za wszystkie grzechy całego świata. W takim razie po co to wszystko? Dlaczego tak się uniżył? Myślę, moi drodzy, że przez taką swoją pokorę Bóg objawił człowiekowi, do jakich granic go ukochał. A właściwie należałoby powiedzieć, że ukochał go bez granic, bezgranicznie. To uniżenie nie było potrzebne Bogu, to uniżenie było potrzebne nam. Bo chociaż prawdą jest, że Bóg mógł nas odkupić na tysiące, miliony innych sposobów, jakie by sobie wybrał, to zaryzykuję takie stwierdzenie, że ten sposób poprzez ukazanie pokory był najlepszym sposobem, by człowieka, by do człowieka przemówić, by do człowieka dotrzeć, By człowiek odpowiedział na to Boże odkupienie, czyli by zbawił swoją duszę. Bo zobaczcie, że często jest tak, że jeśli nie dostosujemy się do czyjegoś poziomu, to nie będziemy w stanie do tego człowieka dotrzeć. Gdyby na przykład jakiś znawca literatury, profesor języka polskiego zaczął rozmawiać z prostym człowiekiem w taki sposób, że używa górnolotnych, elokwentnych wyrażeń, chciałby go przekonać do czegoś, dotrzeć do niego, to prawdopodobnie ta rozmowa nie znajdzie żadnego rozwiązania i skutku. Ten człowiek najprawdopodobniej nie zrozumie tego znawcy, tego profesora, bo przecież wyrażenia, których używa, są mu po prostu nieznane. Więc co powinien zrobić, żeby osiągnąć swój cel? A no właśnie, musi zrezygnować z tego, kim jest i troszeczkę zejść na poziom tego prostego człowieka, używać potocznego języka. I tak sobie myślę, że gdyby Bóg nie zniżył się do naszego poziomu, to najprawdopodobniej nie przekonałby nas, że nas kocha i że chce naszego zbawienia. Ale pamiętajmy o tym, że Bóg nie po to zniżył się do naszego poziomu, żeby na tym poziomie pozostać, ale po to, aby nas wznieść ku wyżynom nieba i świętości. Moi drodzy, Pan Jezus, umywając uczniom nogi, powiedział: dałem wam przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Myślę, że spokojnie możemy to zdanie rozszerzyć na wszystkie akty pokory, które Syn Boży wykonał, dokonał w czasie całego swojego ziemskiego życia. A zatem, drogi chrześcijaninie, dałem ci przykład pokory, mówi Jezus, abyś i ty tak samo postępował. A zatem w praktyce umiej zrezygnować z oznak swojej godności czy pozycji społecznej, aby pochylić się po ludzku nad tymi, którzy stoją niżej od ciebie. Umiej wysłuchać dziecko, które żali się tobie, że ktoś mu zniszczył samochodzik i zrozum, że dla niego akurat to jest wielki problem. Znajdź czas, by wysłuchać osoby uciążliwej, trudnej w obyciu, ale która na co dzień nie ma z kim porozmawiać i nie ma do kogo się odezwać, bo jest samotna. Umiej docenić kogoś za obiad, który był niesmaczny, ale który ktoś zrobił z miłości do ciebie, z serca. Umiej usiąść i porozmawiać z bezdomnym, <clears throat> może alkoholikiem, którego wszyscy omijają łukiem, bo ma swój nałóg, ale który też oczekuje ludzkiego potraktowania. To są takie proste gesty, ale na tym polega prawdziwa pokora. Święty Paweł napisał: dla Żydów stałem się jak Żyd, aby pozyskać Żydów. Dla tych, co są pod prawem, byłem jak ten, który jest pod prawem, choć w rzeczywistości nie byłem pod prawem, by pozyskać tych, co pozostawali pod prawem.
Dla niepodlegających prawu byłem jak niepodlegający prawu, nie będąc zresztą wolnym od prawa Bożego, lecz podlegając prawu Chrystusowemu, by pozyskać tych, którzy nie są pod prawem. Dla słabych stałem się jak słaby, by pozyskać słabych. Stałem się wszystkim dla wszystkich, żeby w ogóle ocalić przynajmniej niektórych. I dodał: bądźcie naśladowcami moimi, jak, tak jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Amen.